Hola, hola, hola. Musimy, musimy pogadać o smartfonach. Ten typ to Jonathan Haidt, jeden z poważnych psychologów. Któregoś dnia wyszedł na ładną scenę i mówił rzeczy, a inni poważni ludzie go słuchali. Serio, popatrz tylko na ich miny. Pan Jonathan opowiadał o tym, jak bardzo zły wpływ na umysł młodego człowieka mają smartfony. I zanim napiszesz komentarz, <laughs> okej, boomer, to hold up. Zostań do końca filmu, bo być może uratuje cię przed spadkami gainsów intelektualnych, bro. Albo przed zaburzeniami psychicznymi. Także dopiero jak obejrzysz całość, to napisz ten komentarz. Pokolenie Gen Z zaczęło doświadczać coraz poważniejszych problemów psychicznych w młodym wieku. I mówiąc poważniejszych, serio, mam na myśli poważne. Zaburzenia lękowe, wzrost o 134%, depresja, wzrost o 106%, ADHD, wzrost o 72%. Jak myślisz, kogo te zmiany dotykają bardziej? Chłopaków czy dziewczyn? Do tego przejdziemy trochę później, a
Teraz zaczniemy naszą wędrówkę rurą, która prowadzi do oczyszczalni ścieków.
teraz zadam ci inne pytanie. Czy czujesz się szczęśliwy? Ale tak serio, głęboko szczęśliwy, że budzisz się rano i nie myślisz o odpowiedzialności, tylko witasz poranek z uśmiechem na ustach. Ah, utopia. No, i nawet nie wiem, jak ci to powiedzieć, bo ten fakt jest przykry. Ale jeśli jesteś z pokolenia Gen Z, to prawdopodobnie jesteś mniej szczęśliwy niż twoi rodzice. Zastanów się, co poszło nie tak. Dorośli ciągle mówią, jak bardzo chcieliby być znowu młodzi, bo to takie fajne czasy były, romantyzowanie młodości. I podczas gdy mama z tatą romantyzują młodość, to ich córka Julka romantyzuje zaburzenia psychiczne na TikToku i Instagramie. Ach, Sadek. Teraz odłóż swój attention span na moment i poddaj się kilkusekundowej refleksji.
Weźcie mnie, wypuśćcie, no co ja wam zrobiłem?
Na miniaturkach na YouTube zawsze dobrze wyglądają takie wykresy, które nagle spadają, a tytuł mówi:
JAKBW Top 1%.
tylko że to, co widzisz, to nie jest miniaturka na YouTube, ani nawet mem. To rzeczywistość. PISA, czyli to. To takie badanie, które sprawdza, jak wygląda jakość kształcenia, tak żeby wiedzieć, co poprawiać. Logiczne. Coś jest nie tak, to sprawdzamy, co to takiego, naprawiamy. No i z tych badań wychodzi, że uczniowie coraz słabiej ogarniają matematykę, czytanie i nauki przyrodnicze. Okej, pora na małe podsumowanie. Dwie rzeczy. Coraz gorsze zdrowie psychiczne, coraz słabsze wyniki w nauce. Jedno i drugie zauważalne u pokolenia Z.
Wiadomo, przyczyn może być wiele, ale jedna z nich to ta, której nie chcesz usłyszeć.
O, a co to za pajac? Gdyby te dzieci potrafiły czytać, to byłoby im bardzo przykro.
Okazuje się, że łatwy dostęp do smartfonów i mediów społecznościowych negatywnie wpływa na obie te rzeczy, czyli zdrowie psychiczne i naukę. Przypomnij sobie, jak się czułeś podczas COVID-u. Zamknięte szkoły, zdalne lekcje i dziwne nagrania z Teamsa.
Ja w ogóle nie widzę F4. F10, F8, a znalazłam. Alt
Tu zdania są podzielone, bo część powie, że czuła się dobrze, bo mogła cały dzień wbijać globala w CS-ie. Reszta powie, że czuła się trochę źle, bo izolacja od ludzi. Ale jeśli zapytam cię o jakość nauki podczas zdalnych, to pewnie odpowiesz, że było gorzej, że nie było motywacji, ogólnie trudno było się uczyć. I jak się okazuje, nie była to wyłącznie wina tego, że nauczyciele umieli obsługiwać Teamsa tak samo dobrze jak rzutnik.
Zapaliłam papierosa, bo się zdenerwowałam, dlaczego tych moich ekranów nie widać. Ale mnie też nie widać, więc mam nadzieję, że się nic złego nie dzieje.
Ludzie, szczególnie młodzi, lepiej uczą się w grupie, czyli kolektywnie. I tutaj nie chodzi tylko o naukę rzeczy szkolnych, ale też naukę zachowań społecznych. Nazywa się to socjalizacją. Więc jeśli pozbawia się ich możliwości uczenia kolektywnego, to nauka przechodzi trudniej. I teraz spójrz, smartfon. Na geografii przeskrolujesz Instagrama, na historii TikToka, a gdzieś w międzyczasie pograsz w Subway Surfer, Jetpack Joyride, co teraz się... Candy Crush Saga? Kto w ogóle gra w grę na telefonie? Izolujesz się w ten sposób od innych, nie uczysz się kolektywnie, masz kłopot z utrzymaniem uwagi. Dlatego właśnie ten typ z początku odcinka, Jonathan Haidt i jego kumple, twierdzą, że smartfony powinny być legalne od 16 lub nawet 18 roku życia i nie powinno się ich nosić do szkoły. Ich zdaniem ważne jest to, żeby opóźnić wiek, w którym młode osoby zaczynają korzystać ze smartfonów, szczególnie social mediów. Ale dołóżmy do tego kolejną rzecz. Jeśli faktycznie wpływ smartfonów jest negatywny na młody mózg, to może warto by było, żeby w szkole średniej, kiedy ten mózg jest już bardziej rozwinięty, uczyć, jak korzystać z tych urządzeń w zdrowy sposób, jak szukać w internecie odpowiednich źródeł, jak wykorzystywać potęgę tego narzędzia, jak dbać o higienę umysłu w kontaktach z internetem. Bo nie uciekniemy od internetu. To zbyt przełomowy wynalazek, żeby wykluczyć go z życia. Daje wiedzę, rozrywkę, znajomych i możliwość zamawiania rzeczy z Sheina do paczkomatu, czyli zaspokaja całkiem dużo całkiem ważnych potrzeb, no i nie ma na to paragrafu.
Daj znać w komentarzu, jeśli chciałbyś odcinek o tym, jak zadbać o higienę relacji ze swoim smartfonem. Dlaczego ta higiena jest tak ważna?
Dlaczego?
Wcześniej zadałem Ci pytanie, kogo bardziej dotykają zmiany w zdrowiu psychicznym, chłopaków czy dziewczyn. To zależy, o jakie zmiany chodzi. Depresja? U chłopców wzrosła bardziej, bo 161%, ale dziewczyn dotyka częściej, ponad dwukrotnie częściej. Samookaleczanie spadło u chłopców, ale potężnie wzrosło u dziewczyn, prawie o 200%. W obu przypadkach widać, że duży wzrost tych autodestrukcyjnych zachowań miał początek w latach 2010-2012. Co się wtedy stało? Świat zaczęła podbijać pewna całkiem znana aplikacja Instagram. I oczywiście to nie jest dowód, bo tak samo można powiedzieć, że razem z ilością spożywanego żółtego sera rośnie ilość osób, które zaplątały się w kołdrę podczas snu. Przypadkowa korelacja, czyli po prostu zbieg zdarzeń, które nie mają ze sobą nic wspólnego. Ale w przypadku Instagrama i zaburzeń psychicznych wydaje się, że coś może być na rzeczy. Bo czy nie jest to trochę tak, że jak napatrzysz się na ten idealny świat na Instagramie i porównasz go do swojego życia, to czujesz się trochę gorszy i mniej wartościowy? Rosną wymagania i oczekiwania wobec życia, a życie jest jakie było. To samo widać teraz na YouTubie. Najwięksi twórcy pokazują to. A to jesteś ty, doomer siedzący w tym domku za $1, który ogląda MrBeasta na swoim iPhone, bo to jedyna dawka luksusu, na jaką cię stać. Teraz już widzisz, dlaczego doomerzy i wojaki podbili internet. Te memy pokazują życie w większości szarych, młodych ludzi. Ludzi, którzy patrząc na wyidealizowany świat czują się niewystarczający. Spróbuj być tym typem. Na nowo małym sobą, który wieczorem przed snem wybierze książkę zamiast scrollowania. Bo przecież to oczywiste, że kto czyta, nie błądzi.